Aż sto dwie prace wpłynęły na konkurs wielkanocny zorganizowany w Sieradzkim Gimnazjum numer jeden. Prace tematycznie związane ze zbliżającymi się świętami Wielkiej Nocy oceniane były w trzech kategoriach: kartka pocztowa, stroik i pisanka. Uczniowie wykazali się pomysłowością i zdolnościami plastycznymi, a jury miało nie lada problem, by wyłonić tych najlepszych.
Młodzi ludzie, którzy wydają się jakby niezainteresowani tradycją, tworzeniem takich właśnie rzeczy, wręcz odpowiedzieli, powiedziałbym, masowo. Naprawdę warto się przyjrzeć, warto popatrzeć, tu jest ogromna praca tych młodych ludzi, pomysłowość i taki związek z tym, co mamy w przyrodzie, z tym, co mamy w tradycji, połączenie tego czasem z nowoczesnością. Duża praca. Ja jestem bardzo pozytywnie zaskoczony tym, co młodzi ludzie przedstawili.
Konkurs został zorganizowany z inicjatywy rodziców.
Pomyślałam sobie jako rodzic, że w zasadzie my jako dorośli powinniśmy dbać o to, żeby kontynuować przekazywanie tradycji młodym pokoleniom i warto zachęcać młodych ludzi, żeby angażowali się w takie różne uroczystości, różne okazje, które mogą tą kulturę, tą tradycję naszą i upowszechniać w środowisku, gdzie są, i jednocześnie, żeby kontynuowali te wszystkie tradycje, później, żeby jako dorośli ludzie sami potrafili przekazać kolejnym pokoleniom.
Prace, które uczniowie przygotowali na konkurs, zostaną przekazane za pośrednictwem Fundacji doktor Clown jako prezent dla chorych, którzy święta spędzą w szpitalu.
Takie formy są ciekawe. Dzięki temu dzieci, które zostają na święta w szpitalach, będą szczęśliwsze, a my mogliśmy się do tego przyłożyć.
Myślimy, że sprawimy tym dzieciom, tym chorym ludziom wielką radość tymi upominkami świątecznymi.
W każdej kategorii przyznano pierwsze, drugie i trzecie miejsce, a także wyróżnienia. Pozostali uczestnicy zostali nagrodzeni słodkimi upominkami.